Ej.
O, i to jest w sumie to miejsce już.
A!
Jest tutaj kusza. I powinien gdzieś tu jeszcze być.
Crossbow bro...
O, tu jest po prawej blueprint.
Blueprint. Dzień dobry. Cześć, Hogaty.
Hej, hej, hej!
Hej, hej, hej!
Witam na mojej łajbie! Hej, hej, hej!
Dzień dobry! O, tutaj spalone rzeczy jakieś.
Hej, hej!
Witamy was w kolejnym odcinku oczywiście gry The Forest na tym kanale. Na kanale oczywiście Shepardzik. W dniu dzisiejszym będziemy robić co, Hogaty?
Dzisiaj będziemy robili polowanie na kuszę oraz na blueprint kościoła kościoła.
Kościoła, po prostu. Budynku kościoła. To jaki to jest oczywiście, jaki kościół to jest nieistotny, ponieważ wyznanie się tutaj nie liczy.
Kościół.
Tyle chciałem powiedzieć. Hogaty, zapraszam na naszą łajbę i płyniemy po ówże rzeczy.
No, byłem sobie jagódkę jeszcze zjeść.
Aha, dobrze.
Także, dobra.
A nie masz pałcza na jagódki?
Dobra, let's go. Nie wiem, możliwe, że mam, ale możliwe, że nie używam. Także pozdro.
Aha, okej, rozumiem, rozumiem. Dobrze.
Jako że iż doinformowałem się wcześniej, gdzie jest owy obiekt, gdzie to leży, to musimy przepłynąć po prostu na prawo od tej wyspy w stronę takiej małej wysepki, przy której, czy na której tak naprawdę jest wrak statku i obok której znajduje się reszta tego wraku i tam jest dziursko, wielkie dziursko pod wodą, przez które musimy właśnie i spenetrować, dokładnie.
Nasz target, no. Wzdłuż. Mhm. Mhm. Które musimy wpłynąć, a jako że my mamy już teraz, tak jest, mamy już ku temu, można powiedzieć, jak to się nazywa, możliwości, to też właśnie będziemy to wykorzystywać. Sprawdzam tylko jeszcze bardzo szybko. Tutaj najlepsze duo napisał Gekon pod ostatnim odcinkiem. Dobra, dobra, nie podlizuj się tam, ziomek. To jest pierwsza <laughs> sprawa. Oczywiście, no, dziękujemy.
Gekon potrafi dwie rzeczy słabo. Podlizywać się i skradać się do ludzi.
Czemu skradać się do ludzi?
Bo Gekon jak chodzi, to wygląda, jakby się skradał.
<laughs> Naprawdę?
<laughs> Tak. <laughs> Ja się właśnie śmiałem, że Gekon jak, wiesz, podchodzi do ciebie, to wygląda, jakby się skradała postać w Skyrimie i skillowała sneaka właśnie, nie? W tym momencie. Trochę tak mniej więcej wygląda. No mam nadzieję, no Gekon się z tego śmiał, jak tak mówiłem i w sumie doszedł do podobnych wniosków, jak się widzieliśmy, więc mam nadzieję, że się nie obrazi.
Aha, okej. No to miejmy nadzieję też, że się nie obrazi. Nie, nie powinien, a jak...
Bo wiadomo, czym to jest spowodowane, nie?
Tak, ja też wiem, czym to jest spowodowane.
No.
<clears throat> Mariusz Jezierski napisał, nareszcie Źle napisał nareszcie. Najlepsza seria na kanale powróciła po 2 miesiącach, super. O, widzisz, to jest miłe, fajnie.
Jakie 2 miesiące?
Właśnie też nie mam pojęcia, jakieś pierdolety gadał tutaj.
To było pewnie ledwo kilkanaście dni, no.
Nie wiem. Ledwo kilka, nawet pewnie godziny to były, panie, a nie jakieś tam.
A nawet kilka chwil.
Kilka chwil, kilka chwil. Na pewno była jakaś taka piosenka. W każdym razie wracając oczywiście do naszej tutaj, można powiedzieć, wyprawy. No za ten czas tośmy tutaj pogadali.
W lewo!
W lewo już zakręcam. Teraz ty musisz nadgonić.
Dobra, bo tutaj przed nami wrak jest. Więc znowu w lewo.
Aha, i pewnie pod wodą, nie?
W lewo. Tak, bo ten wrak tu jest pod wodą, on się jakby ciągnie przy tej wyspie. I powinna być to oznaczenie. Tu gdzieś po lewo, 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 lewo od nas, całkowicie lewo.
Dobra, dobra.
Skręć. Pod nami jest wrak praktycznie teraz.
Skręcam. Powiedz stop, żebym nie kręcił.
Dobra, no to i tak kręć, że do przodu żeśmy płynęli. I teraz gdzieś tu powinno być, dobra, już przestań.
Okej.
Powinien być gdzieś ten znacznik, że... O, jest, przed nami jest centralnie. Widzisz ten
A widzę. Tak.
dryfującą belkę? No to jest to miejsce.
Tak. I tam mamy na dół zejść.
Wpłynąć, tak, więc...
Ale to chyba samo się powinno założyć, nie?
Nie wiem, ja sobie założyłem.
O, nie założyło się automatycznie.
Pozdro.
Super.
<laughs>
Aha, i <laughs> muszę wejść z powrotem, żeby to móc założyć. O nie! <laughs> Nie! Kurde, nie... Ej, nie mogę wejść na naszą łajbę. A nie, mogę chyba z tej strony.
Dobra, ja schodzę do podziemia.
Poczekaj na mnie! Poczekaj na mnie! Huncwocie!
No chłopie, jak ja mam na ciebie czekać? Myślisz, że tu coś widać pod tą wodą?
Dobra, o Jezus Maria. To do środeczka, tak?
Tak. I tam musisz jeszcze niżej. Takie będziesz miał przejście jak przez, wiesz, przez jakąś szczelinę.
O Jezus.
Dosłownie.
No, mam. Jezus, jak tu nic nie widać, Matko Bosko.
Żeś się przycisnął. No właśnie o tym mówiłem, że tu nic nie widać kompletnie.
Ale... Okej.
Cold? O kurcze.
To weź tam rozpal od razu, jak jesteś.
Rozpalam kijaszka.
Ciekawe, czy twój kijaszek mnie...
Na pewno mnie ogrzeje mój kijaszek.
Hello? Czy mógłbyś mnie, proszę...
Bo tu będzie chyba kilka tych.
Poczekaj, że... Chłopaku.
Mam cię palnąć tą?
O. <laughs> Nie musisz, nie musisz, nie musisz. Jest git, okej.
No już byłem stary, milisekundy cię uratowały.
Milisekundy, okej, dobrze. Dobrze, kwestia tego.
Aha. Pa, ile tu kości jest.
Wow. Ej.
O, i to jest w sumie to miejsce już.
A!
Jest tutaj kusza. I powinien gdzieś tu jeszcze być...
Crossbow bro.
O, tu jest po prawej blueprint.
Blueprint.
O kurczę, ale tu blueprinciki piękne są.
Ale tu jest właśnie tutaj, to jest chyba też jeszcze to, że można...
Jest ten krzyż jeszcze taki.
Tak, i że można latać, w sensie tutaj jest ten blueprint na paralotnie.
Paralotnia?
Czy nie? To nie jest to.
A tu był?
To chyba nie jest to, nie? Tak mi się wydaje.
Tutaj coś jeszcze są jakieś te...
Jakieś bełty chyba.
Bełciki, tak.
No widać, niezła impreza, jak tu same bełty.
Okej, załatwiliśmy nasz target numer 1 w przeciągu 6 minut, więc generalnie to... Dlatego jak już tu jesteśmy i jesteśmy przy brzegu, to pójdziemy jeszcze po modernistyczny... <laughs>
Ale patrz, jaki w ogóle ładny stateczek tutaj przypłynął kiedyś, nie?
Ej.
Ciekawi mnie, ja bym chciał kiedyś taką prawdziwą historię usłyszeć tego, co tu się tu wydarzyło.
Japoński taki. Ej, to ja. Ale wydaje mi się, że to kiedyś może być, może jeszcze z naszego życia wykorzystane na film albo jakiś serial, bo to bardziej pod serial by podchodziło w sumie.
Na film. Powiem ci, że jak oglądałem Grę o Tron wczoraj na przykład, kolejny odcinek i tam powiedzmy ci ze straży tej północnej, tak, nocnej straży wyjeżdżali, to to było takie fajne, epickie i że mogliby bez problemu zrobić taki Attack on Titan w tym samym stylu, tylko Europejczycy i to z HBO musieliby to zrobić.
No. Nocnej. No.
Nie Japończycy, nie Europejczycy Netflix, tylko czy Amazon może, tylko HBO, tak konkretnie, żeby taki był hardy klimat, po prostu ciężki klimacik.
A, nie Japończycy, tylko HBO. Tak. Tak. Dobra.
No dobra, musimy wypłynąć i wracamy powoli.
Tak jest. Oj, czekaj.
A gdzie masz ten Modern Bow w ogóle? W którym miejscu? Jak bardzo to jest daleko?
Niedaleko, niedaleko w sumie jak wejdziemy na naszą łajbę i popłyniemy sobie, proszę ja ciebie, na północ, w sensie wzdłuż wybrzeża, to no, generalnie wydaje mi się, że trafię tam do tego jakoś.
Okej.
Najważniejsze, żeby zdobyć tą... Jezus, ale to jest strasznie nic nie widać pod tą wodą.
To prawda.
Matko bosko. A coś tu jest w ogóle ciekawego? Chyba nie.
Ja mam nadzieję, że nam statek nie odpłynął.
Nie, odpłynął.
Bo nie wiem, czy ty zakotwiczyłeś, ale ja nie.
Ja też nie.
<laughs> A to by było takie strasznie fajnie, jakby faktycznie, wiesz, odpłynął sobie.
No. Okej, dobra. Jest, działa. To możemy sobie schować. To możemy sobie unekwipować.
Śmiesznie wyglądałeś z tą czaszką i jednocześnie z tym aparatem tlenowym.
<laughs> Po prostu miałem skina na ten. Skina miałem. Dobra, ja sobie już mogę zawracać powoli, bo to chodzi, żeby się odwrócić.
Dobrze, Majtku Shepardzie, odwracaj.
Dobra, Majtku, Hogaty, rusz tu dupsko, dzięki i ho.
Dobra, okej. Hej ho!
Do pracy byś jeszcze... Co? Nie.
Hej ho, przygoda czeka, hej ho, z Shepardem na tratwie, hej ho.
Hej ho, hej ho, hej doskonale morskiej opowieści. Nie wiem jak to szło, dlatego śpiewam tak. Teraz ty Hogaty, twoja zwrotka tutaj teraz. Mina, mina, na, na, hej ho, kolejkę nalej.
No, śpiewaj mi, Majtku, śpiewaj.
Tak ci zara tam pierman.
Zostaniesz trefnisiem.
Ty zaraz dostaniesz trefnym <laughs> butem albo klapkiem w czoło, jak się nie uspokoi.
Trefnisiu, dawaj. Opowiedz jeszcze jakiś dowcip.
Nie. Nie. Hogaty. Koniec dowcipu.
Powiedz jeszcze dowcip jakiś.
No powiedziałem, skończyłem.
Ale jakiś fajny.
No to skończyłem, przecież powiedziałem.
O. Dzięki za ten komplement w takim razie.
No X, D, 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 D.
Płyniemy na przygodę.
Na przygodę. Przygoda czeka na nas też.
Przygodę.
Ona jest piękna i młoda.
Gdzie jest ten łuk?
Gdzie ona jest?
Gdzie jest łuk?
Łuk jest niedaleko już, Hogaty.
Czy ta baza po prawej to jest jakaś baza do tak zwanej eksterminacji?
Do czego, słucham?
Do walki?
A, możliwe! Możliwe! Możliwe. Hej ho, to to ro ro, hej ho, jo pororo.
Roto, to.
Hej ho, jo pororo. Hej ho, jo pororo. Bara bara bam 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 bararam bara bara bam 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 bam. Dwóch majtków wypłynęło na morze bez kapitana.
Gdzie teraz?
W prawo, w prawo. Wzdłuż wybrzeża cały czas.
Okej.
Proszę, nach rechts. Nach rechts. Ja, ja, sehr gut, sehr gut.
Bo się zaczyna robić powoli ciemno. Może zrobimy sobie jakiś przystanek gdzieś
Może to nie jest głupi pomysł.
do przespania się. Może jakaś mini baza do stworzenia.
Być może nawet tutaj...
Przecież mamy tutaj mini bazę. Na tratwie praktycznie.
No to też, ale możemy tutaj, wiesz, zacumować. O kurwa.
O, żeś panie ze swojej prawej strony tam nie dopatrzył chyba się.
Słuchaj, wszystko jest dopatrzone. Musimy tam w prawo generalnie też płynąć. <clears throat> W prawo, tak, tak.
Prawo, okej.
Mhm.
Panie kapitanie, panie kapitanie!
No.
Daleko jeszcze?
Nie. Zacumuj, majtku, a ja idę zrobić na szybko jakiś, wiesz, bazę do spanka, no.
Spanko?
Dobra. B jak burak.
Dobra, też.
Bo to jest niepotrzebne nam. Okej, możemy sobie od razu...
A takie spanko.
Tak, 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 tak. Zapraszam, od razu zapiszę, bo mamy już kuszę. Zapraszam do spanka, mam już odblokowane.
Dobra.
Okej. No i super.
Takie brzydkie spanko jednorazowe. Nie lubię spanka jednorazowego użytku.
Dlaczego? Dlaczego? Ty, sprawdź tutaj.
No, jest brzydkie.
O! Circuit boardy. A, niepotrzebne nam są. O, ty żłoto, ty. <laughs> Strzelaj do...
Siema.
Nie, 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 ziomek, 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 ej, ej.
Mam cię na celowniku, gościu.
Jakim masz mnie celowniku?
Wyglądasz optycznym. Moje oczy to jest celownik optyczny. Wyglądasz, jakbyś chciał mnie okraść w tym momencie z moich rzeczy.
Nie chcę cię okraść, ty jesteś jakiś głupiutki, głupiutki.
Tutaj te jaskini. A teraz co?
Dobra. Masz dzisiaj szczęście.
Dzisiaj mam szczęście, frajerze.
Tak.
Dobra, ty chyba jesteś jakiś głupiutki.
Ty, gdzie są ryby, które upolowa... O, dobra, są.
Zapraszam.
Jest rybka, jest tutaj. Czekaj, muszę zjeść i wypić.
Musimy lecieć. A ja też muszę zjeść i wypić.
Nie wiem jak ty, ale...
Bukłaczek. Aha, bo jest empty. <laughs> Ale tutaj mamy, no w sumie tak.
Tutaj możesz się wody napić. Mamy jeszcze na szczęście, widzisz? A jakby nie, to tutaj jeszcze masz takie podstawowe zapasy zawsze. Pamiętaj.
Tak. To pamiętam. O, to nie jest jak w Tarkowie. Jesz i ci spada hydracja.
<laughs>
Ta gra jest bardziej realistyczna.
Dobra, gdzie idziemy?
Dalej, wzdłuż płyniemy. Proszę do tyłu.
O, dobra, wsteczny.
Wsteczny, wsteczny. I dalej, teraz tam i naprzeciw, wzdłuż cały czas wybrzeża. Lecimy, płyniemy.
Okej. To dosyć daleko tak naprawdę.
Nie ma co.
Myślałem, że łatwiej byłoby może tego, wrócić do bazy wtedy i pieszo na wędrówkę się wybrać. Ale jeżeli to są morskie opowieści, no to morskie, no.
Nie, nie, nie. To są morskie opowieści. Dzisiaj jest kolejny odcinek morskich opowieści. W lewo, w lewo, w lewo. W prawo znaczy się, przepraszam.
Powinno coś czasem jeszcze tu gryźć, jakiś, nie wiem, rekin atakować albo
To nie jest raft. To nie jest raft.
podwodne kanibale powinny być takie.
Podwodne kanibale. Wydaje mi się, że zanim by oni wprowadzili cokolwiek takiego do gierki, to wydaje mi się, że prędzej wyjdzie Sons of the Forest, które zresztą miało mieć premierę teraz, kiedy to nagrywamy.
<laughs>
Ale nie ma, <laughs> więc jakby ups. Trudno.
A to na kiedy w końcu ta premiera?
Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Sons of the Forest miało być z 2 lata temu już, czy tam ileś
No, miało być dawno.
przerobione. No ale niestety
Ja przypomnę, że The Forest tak naprawdę miało mieć inne zakończenie, inaczej to miało wyglądać, ale zmienili.
no jest parę różnych zakończeń, nie?
Bo chcieli robić. No są chyba dwa takie w teorii teraz i jedno chyba, które było kiedyś, nie? Z tego co mi się wydaje.
No, że Tam chyba, że kończy się to dobrze, ale potem jednak niedobrze, że coś tam jest, no parę takich.
No, że Jimmy niby git, ale nie git.
Że nagle z niego wychodzi pitwir. Duży, zły.
Tak, no bo Jimmy to Pitfir, no.
Tak, tak, tak. O, biega, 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 biega. <laughs> Pakie maratończyki tam.
Haha, i to dużo ich biega.
<laughs>
Zamordowałbym je.
Nie, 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 nie. Dobra, tu lecimy do końca.
Przyczyniłbym się do lekkiego uszczerbku.
Nie przyczyniaj się do żadnego uszczerbku, bardzo cię ładnie proszę. Tutaj do końca kotwiczymy i idziemy do jaskini.
O, jaskinia.
Jaskinia, o której wszyscy wiedzieli.
Dobra. Cyk.
Dobra, chodź. Generalnie jaskinia jest dokładnie jak...
Dobra, where jaskinia?
Czekaj, bo muszę azymut pierdyknąć. Bo to było gdzieś tutaj, ziomek patrzył, on zrobił teraz takie ziup i idziemy w tamtą stronę.
Jaskinia. <laughs>
<laughs> Musiałem zrobić jak on, wiesz, musiałem zrobić jak on, musiałem zrobić jak on, wiesz jak jest.
Okej. No, rozumiem.
Generalnie ważne, żeby to był dzień, bo inaczej byśmy tego nie znaleźli, ale raczej tak byśmy znaleźli, ponieważ to jest dokładnie tutaj.
A, to ta jaskinia. O, zaraz będzie ten scare jump.
Będzie... Czekaj, a ja sobie wezmę dzisiaj latareczkę. W sumie czemu by nie, equip. O. Będzie...
O, piniaty!
To nie są piniaty, hogaty. Ile razy trzeba ci tłumaczyć coś?
Trzeba sprawdzić, czy się nie ruszają gnoje.
Raczej ciężko byłoby, żeby się ruszały, wiesz? Ale nie wiem.
No dlaczego? A może jednak? Definiujesz ich przez ich wygląd w tym momencie?
Ziomek, mamy problem!
No nieźle. Jaki problem?
Słyszysz ten problem?
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.